Znajdujemy się w Kluboksięgarni na Kazimierzu. Nasza księgarnia mieści się na Berka Joselewicza dziewięć. Znajdziemy tutaj różne pozycje książkowe, zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci, z wydawnictw i niszowych, i popularnych, krakowskich i niekrakowskich. Prowadzimy różnego rodzaju spotkania, spotkania z autorami, warsztaty dla dzieci, warsztaty tematyczne. Rozpoczęliśmy cykl warsztatów dla dzieci Kraków oczami dziecka. Poza książkami mamy również różne branżowe czasopisma, więc każdy człowiek, który ma jakiekolwiek zainteresowania i interesuje się zarówno architekturą, grafiką czy sztuką, znajdzie coś odpowiedniego u nas dla siebie.
Nazywam się Łukasz Grajewski, jestem autorem książki Lekcje niemieckiego. Znajdujemy się w Kluboksięgarni na krakowskim Kazimierzu, gdzie za niedługo o tej książce będę opowiadał. Książka Lekcje niemieckiego, którą trzymam w ręku, tak jak podpowiada tytuł, skupia się na Niemczech. Pisałem książkę w Niemczech podczas dwumiesięcznego, dwumiesięcznej podróży po Niemczech. Można ją rozpatrywać według mnie na dwóch poziomach. Pierwsza tyczy się kwestii fundamentalnych, jaki my, Polacy, mamy odbiór Niemców i jak ten odbiór zostaje poniekąd zburzony czy zmieniony poprzez rzeczywisty kontakt z Niemcami. A druga rzecz to kwestie innowacji społecznych, które obserwuję w Niemczech, a które mogą być traktowane jako lekcje dla wykorzystania w naszym kraju. Z punktu widzenia wydawniczego lekcje niemieckiego mogą być o tyle ciekawe, że na początku był blog, a później był pomysł, że te teksty zbiorę, poszerzę i wydam z pomocą ludzi, bez, bez dużego wydawnictwa. Postawiłem na crowdfunding, na finansowanie społecznościowe, zebrałem w internecie pieniądze na jej wydanie i jak widzicie, metoda okazała się skuteczna i jest pewną alternatywą dla, dla ludzi, którzy bardzo by chcieli wydać swoją książkę, a nie do końca mogą się przebić czy znaleźć szansę w ten tradycyjny sposób. Wydawcą lekcji niemieckiego jest Fundacja Wspólna Europa, w której, nie ukrywam, działam aktywnie od samego początku. Działalność wydawnicza nie jest, nie jest działaniem pierwszoplanowym, natomiast chciałbym, żeby było tego więcej i więcej. Jednym z przykładów innowacji społecznych opisywanych w mojej książce jest sytuacja w Lipsku, który zawierał spore, całe kwartały opuszczone przez ludzi, piękne kamienice, które stały puste. Tą innowacją jest pakt pomiędzy właścicielami a pewną fundacją, który doprowadził do wynajmowania mieszkań za darmo. To znaczy rzecz pozornie nielogiczna z punktu widzenia właściciela skończyła się tym, że osiedlili się Artyści, ludzie kreatywni, którzy chcieli coś stworzyć, na przykład knajpki, a nie mieli kapitału, ale sytuacja, że oni się tam osiedlili i zaczęli nadawać ponownie pewien rytm życia temu miejscu, skończyło się tym, że stworzyli popularne galerie, popularne knajpki, do których zaczęły, zaczęły ściągać tabuny ludzi i poprzez tą, poprzez tą zmianę, poprzez tą innowację te ulice odżywają. To znaczy jest to przykład tego, co mnie interesuje, pewnej zmiany na poziomie kultury, na poziomie tkanki miejskiej. Takich, takich kwestii, takich rzeczy w tej książce znajdziecie więcej.